Kochani rodzice, w dniu waszego święta staje tu przed wami grupa uśmiechnięta. To, co w serduszkach dziecięcych czujemy, dziś słowami naszymi wyrazić pragniemy.
Gdybym ja był kosmonautą z tych najdalszych gwiezdnych tras, mym rodzicom dziś bym dał najpiękniejszą wszystkich gwiazd.
Gdybym była malarką, namalowałabym kwiat, który miałby sobie wszystko najpiękniejsze, co na świat.
Majowe kwiaty.
Jest maju dzień tak złoty sen, jeden dzień jak słodki sen. Mama wtedy święto ma, to dzień mamy tak, tak, tak. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Ten dzień życzenia złożę jej, ty się mamo głośno śmiej. Przecież święto twoje masz, co braków dziś mi dasz. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra. Heja, hej, na, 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 muzyka kwiatów mamie gra.
Małym bukiet, małym bukiecie majowe kwiatki zakwitły wczoraj na święto matki.
Majowe kwiatki wstążką związane.
Mamo powiedz, mamo zrób, mamo po, mamo przynieś, mamo zrób. Mamo dziura, mamo jesz, mamo boli, mamo weź mnie nieś.
A dzisiaj święto mamusi, więc mamo nic nie musi. Sam wszystko zrobię w domu.
Tylko mamo mogę połóż.
Tata umie opowiedzieć bajkę i podnieść mnie tak wysoko, że świat cały zobaczył.
Ale najbardziej lubię, kiedy w piłkę Programy w kiosku na rogu kupuję kwiaty dla mamy.
Do czego służy tatuś?
Na przykład do prania. Kiedy za dużo pracy miewa w domu mama.
Do szczepania dywanu, jazdy odkurzaczem. Do chodzenia z córeczką na spacer i na lody.
A kiedy się gazetą jak tarcza zasłania, przynosi kolorową książkę do czytania i razem wędrujemy do ostatniej strony.
Do tego właśnie służy tatuś dobrze ozbrojony.
Życzę Ci, tato, abyś doszedł do takiej wprawy, byś oprócz pralki, kranu czy młynka do kawy mógł, mógł naprawić także moje spodnie nowe, bo mi z nich za szybko znika kieszonkowe.
Daj mi rękę, tato, już na wodzie ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną. Nawet nocy strachu nic sobie nie robię, strachy uciekają, gdy jestem przy tobie. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj, że też ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj, że też ja też kocham cię. Codziennie jesteśmy na długim spacerze. Już mnie nauczyłeś jeździć na rowerze. I wiem, że jeszcze nauczysz wszystkiego, co dobre i dobre. I cieszę się z tego. Tato, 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 dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię.
Kochana mamo, kochany tato.
Bardzo kochamy Was głównie za to, że, że wy też, że zawsze o nas ogromnie dbacie.
I nas na pewno mocno kochacie!